Jan lubi ananasa.
Okay, you can feed him.
Nie? Jak zwrócicie uwagę, to ten słoń nie ma tu żadnych łańcuchów ani niczego. Proszę, Jan. Wyspa Koh Lanta. Większość osób zna takie bardziej turystyczne miejsca, czyli Phuket, gdzie dużo ludzi lata, Bangkok, Krabi na lądzie. Hello, sawadika! Bangkok, Chiang Mai, Chiang Rai, Krabi na lądzie, wyspa Koh Samui, wyspa Koh Phangan. Większość zna tylko te miejsca, nie kojarzy wyspy, na której aktualnie jestem. Jestem na niej tak naprawdę już półtorej miesiąca, już niebawem 20 marca wracam z powrotem na Koh Samui, ale chcę wam powiedzieć, że to jest bardzo fajna wyspa, nieduża, nie tak mocno jeszcze zdobyta przez turystów. Dużo ludzi tu nie dociera. Żeby dotrzeć na tę wyspę, trzeba się przemieścić promem, ale takim małym promem między lądem a Koh Lantą i ten prom też jest bardzo, bardzo tani, że tak powiem. 120, 100 batów kosztuje przejazd samochodu wraz z kierowcą, a samej osoby to tylko 20 batów. Jan lubi ananasa.
Okay, you can feed him.
Nie? Jak zwrócicie uwagę, to ten słoń nie ma tu żadnych łańcuchów ani niczego. Proszę, Jan. Like
About 300 or 400 kilogram per day.
per day, okay.
Yes.
And water?
Drinking water around 60 liter.
60 liter per day.
Yes.
Johnny.
Done. Yes.
Jan. Jan. Kupiłem mu ananasa, wcina ananasa, bo oprócz tego w takich miejscach możecie też kupić jedzenie tak naprawdę dla słonia. Johnny nie jest za duży i jak widzicie, jeszcze raz zobaczcie, chodzi sobie wolno. Bez żadnych łańcuchów, bez niczego. I nadal jest głodny. Taka miseczka to dla niego zapewne nic.
Come on. Come on.
Jan się chyba dobiera do czegoś, czego nie może.
Come on, come on.
One by one.
Naprawdę fajny słoń. W sumie to, wiecie, fajnie jest mieć słonia, tylko jak tak sobie człowiek pomyśli, ile on musi zjeść, ile potrzebne jest pieniędzy, żeby go karmić, no to nie jest to ekonomiczne zwierzę, ale naprawdę ma moc pyszną. Fajną energię od tego zwierzaka. Także jak widzicie, fajne miejsce, polecam takie sanktuarium. What is name your place?
Kongjak.
Konjac?
Yes.
Konjac.
Kongjak Bay.
Krong Jack Bay. This is beach, this Krong Jack.
Yes. Yes.
Perfect. A więc polecam, zaglądajcie, spotkajcie się z Janem, a ja lecę dalej pokazać wam kolejne miejsce. Przede mną widzę małpiszony. Całe stado sobie śmiga, nie mam niestety dla nich banana. Ale nie wiem, czy widzicie, to jest to, co mówiłem, że małpiszony żyją sobie tutaj po prostu wolno. Na Koh Lancie żyją też Polacy. Jest ich kilku, między innymi Robert i Magda, którzy prowadzą restaurację Grill House. Zaraz wam pokażę, ich przedstawię. I mieszkając w Tajlandii trochę dłużej, czy będąc trochę dłużej, czasami przychodzi czas na polskie jedzenie. I u nich właśnie możecie znaleźć pyszne polskie jedzenie, nie tylko tajskie, bo robią też tajskie, ale pyszny schabowy, mielony, gołąbki, żurek, takie rzeczy serwują, pierogi. Już wam pokazuję i ich przedstawiam. A więc tak jak mówiłem, pyszne polskie jedzenie. Ja zamawiam właśnie, Robert, schabowy poproszę.
Jest świeżutki robótek.
Schabowy z
Ziemniaczkami.
ziemniaczkami pira i zaraz wam pokażę. Zapomniałem dodać jeszcze jednej rzeczy. Oprócz tego na wyspie są jeszcze inni Polacy. Jest Patryk, który serwuje hamburgery, ma knajpę z hamburgerami, tak?
Kraken.
Kraken.
Tak, nazywa się Kraken.
Kraken.
Kraken i Polacy, którzy prowadzą również
Szkołę nurkową Palm Beach Divers.
Palm Beach.
Polecamy.
Obydwoje są na Long Beach. I Patryk, i Iwona z Włodkiem.
Profesjonalnie dobra cena. Super. Zapraszamy i polecamy.
Bezpiecznie.
A więc odwiedźcie Polaków i zapraszam was właśnie na Koh Lantę. Zobaczcie na to.
Schabowy z sałatką i pire. Że jak ktoś by z Was miał ochotę na polskie pyszne jedzenie, tak jak mówiłem, schabowy, pierogi, mielone, gołąbki, żurek, barszcz, to wszystko dostaniecie u Magdy i Roberta. Ja zabieram się póki co do jedzenia. Fajnym miejscem na kolację, które warto też zobaczyć na Koh Lancie, jest restauracja Khao Yai. Już Wam pokazuję, dlaczego fajne i dlaczego warto tu przyjechać na lunch czy też kolację. Od wschodniej strony wyspy, tak jak już wspominałem, jest też Stare Miasto. Głównie w tym Starym Mieście są stare budynki drewniane, częściowo usytuowane na wodzie. Jeżeli szukacie tańszej części wyspy, żeby coś zjeść, czy żeby znaleźć dom, chociaż to graniczy tutaj z cudem, żeby znaleźć coś do wynajęcia, ponieważ w większości mieszkają tu lokalsi, to właśnie Stare Miasto i ta część wyspy jest tańszą częścią. Już Wam pokazuję, co tu jest, jeżeli chodzi o zabudowania właśnie w tym mieście. Tutaj za mną muzeum i duży, tak naprawdę drewniany budynek. To już nie jest stare, ale kawałek dalej będą też stare rzeczy. No dobra, jedziemy, przejedziemy się skuterem kawałek. Tutaj też możecie sobie zrobić shopping, knajpki, ciuchy i tego typu rzeczy. I takie właśnie stare drewniane zabudowania. Druga część jest w wodzie na balach, a od frontu jest to przy ulicy. Stare słupy elektryczne, drewniane. Tak wygląda właśnie tutaj Stare Miasto. I jest taniej niż z drugiej strony, jeżeli chodzi o shopping, jeżeli chodzi o jedzenie.
Oprócz tych rzeczy, które Wam teraz pokazałem, są tu też niesamowite smaczki i tak naprawdę wręcz bym powiedział perełki. Nie są one na lądzie, trzeba się tam dostać łódką na wysepki w pobliżu i są one tam, ale już Wam pokazuję i opowiadam o tym, co to jest i z czym się to wiąże. Pierwsze z tych miejsc właśnie, które warto zobaczyć, a wręcz koniecznie trzeba tam popłynąć, jest to wycieczka, która nazywa się w pakiecie tutaj Cztery Wyspy. Jeżeli będzie Was kilka osób więcej, polecam wziąć prywatną łódkę i popłynąć nią, czyli wziąć taką łódkę na wyłączność, żeby nie płynąć z grupą, wtedy możecie sobie dopasować czas płynięcia, godzinę i tak dalej. Ale opowiem Wam tak pokrótce, o co chodzi. Cztery wyspy to nie znaczy, że będziecie na czterech wyspach. Tak naprawdę będziecie na dwóch i dwie wyspy, przy dwóch wyspach się snurkuje, czyli tak naprawdę snurkuje się przy jednej. Ale w tych czterech wyspach są dwa niesamowite miejsca, które trzeba odwiedzić. Pierwsze z nich jest to miejsce, do którego dopływacie, to jest rezerwat przyrody, nakładacie kamizelki, wskakujecie do wody i płyniecie, nie wiem, około 100 metrów przez jaskinię, w której jest mega ciemno, nic nie widzicie, tylko wasz przewodnik z łódki ma latarkę i świeci, żebyście dopłynęli. Polecam, jeżeli macie latarki wodoodporne bądź czołówki, które w razie czego jak zamoczycie, nic się nie stanie, żeby zabrać ze sobą. Dopływacie w miejsce, dopływacie na rajską plażę, krótko mówiąc, czyli w miejsce z tej jaskini dopływacie w miejsce, gdzie jest mała plaża, a dookoła super czysta woda i dookoła są skały z widokiem na niebo.
Odcinku. I na tym kończę dzisiejszy odcinek. Wylądowałem właśnie u Patryka w restauracji, o której mówiłem. Dokładnie jest to klub motocyklowy. Patryk tu smaży burgery, zaraz wam pokażę, znaczy smaży, ma knajpę z burgerami. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda i jak będzie wyglądał mój burger. A póki co żegnam się z wami, zapraszam już niebawem za tydzień na kolejny odcinek, w którym pokażę wam plażę Maya Bay bez ludzi i podwodny świat właśnie w pobliżu Koh Lanty. Cześć, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, łapka w górę, jeżeli wam się podobał, czy macie pytania, to zapraszam do komentowania, a chętnych do wakacji w Tajlandii zapraszam również do kontaktu do Tajlandii. Cześć!